Zobacz, jak łatwo i szybko samodzielnie zamontujesz moskitiery Retis. Oferowane są w trzech rozmiarach do wyboru w kolorze białym oraz antracyt. Oczyść wewnętrzną część ramy z kurzu i zabrudzeń oraz odtłuść, na przykład za pomocą denaturatu. Na suchą już powierzchnię ramy, na całym obwodzie okna naklej taśmę ze specjalnym rzepem. Zamocuj siatkę, lekko ją napinając. Ostrym nożykiem lub nożyczkami odetnij nadmiar siatki. Na koniec z pomocą szczotki lub sztywnego pędzla dociśnij siatkę w miejscu jej mocowania. Siatka jest już zamocowana i możesz otwierać okno w wybrany przez siebie sposób. Na kolejnym filmie możesz zobaczyć sposób montażu moskitiery Retis do drzwi wejściowych i balkonowych. Moskitiery Retis zamówione na stronie uszczelki market kropka p l dostarczamy w ciągu jednego dnia roboczego na terenie całego kraju.